Prowadząc sklep, na pewno zastanawiasz się, w jaki sposób zwiększyć obroty i liczbę klientów. Dodatkowo pewnie niespecjalnie chcesz mnożyć koszty i zwiększać wydatki na promocje. Jako właściciel sklepu myślisz o jego rozwoju i ulepszaniu w taki sposób, by użytkownicy czuli się zadbani i docenieni. Instalując widget zakupu ratami kropka p l, docierasz do nowej grupy docelowej klientów, znacznie zwiększając przychody sklepu. Płatności ratami kropka p l to przełom w polskim e-commerce. Klient otrzymuje kredyt, nie wychodząc z domu. Całość obsługi zapewniają nasi konsultanci. Jesteśmy w kontakcie z czołowymi bankami w Polsce. Zatem klient może wybrać najwygodniejszą ofertę i nie jest skazany tylko na jeden bank. Pieniądze na Twoim koncie firmowym lądują w terminie do siedmiu dni od momentu złożenia zamówienia. Zgłoś swój sklep już dziś i pozwól na zwiększenie przychodów, docierając do osób, których nie stać na zakup od ręki.